Dzień dobry, witam na kanale. Jak dobrze wszystko pójdzie, to za trzy dni o tej godzinie będę już na małym szlaku beskidzkim. Będzie to moje drugie przejście małego szlaku beskidzkiego. Poprzednie było dokładnie niemal, niemal dokładnie rok temu. Uwielbiam się pakować przed wyjazdem, już czuję ten klimat, czuję klimat wyjazdu, więc jestem spakowany. Chciałem wam pokazać rzeczy, które ze sobą biorę, w których idę, co mam w plecaku. Więc zaczynamy. Plecak ważyłem dzisiaj rano, waży około siedem kilogramów, do tego dojdzie woda, parę kanapek, będzie pewnie około osiem i pół. Tu są rzeczy wyłożone, które, które będę miał na sobie lub przy sobie pod ręką, które nie będą w plecaku, więc rozdzieliłem to na dwie rzeczy. Zaczniemy od maty, którą mam obecnie pod nogami. W lato można się bez tego obyć, natomiast w zimę jest to bardzo przydatna rzecz, żeby sobie położyć stopy, położyć coś, jakiś sprzęt, czy po prostu na tym usiąść. Fajnie izoluje od zimna. Tak, buty. Buty moje Salewy, membranowe. Wyczyściłem je, zaimpregnowałem trzykrotnie. W zeszłym tygodniu robiłem jeden odcinek warszawskiej turystycznej obwodnicy. Buty mi przemokły, szedłem kilkanaście kilometrów w mokrych butach. Jest to bardzo niemiłe, szczególnie zimą, więc mam kilka patentów, żeby się przed tym zabezpieczyć. Jednym z nich jest impregnacja butów. Mam buff z wełny merino i czapkę z wełny merino z Decathlonu. Wezmę jeszcze jeden dodatkowy buff awaryjny, który mam teraz na sobie. Para cienkich rękawiczek z wełny merino też z Decathlonu. Skarpety z wełny merino dosyć cienkie, w których zaczynam przejście szlaku. Jak widzicie, jestem fanem wełny merino. Mam tu jeszcze kilka rzeczy z wełny merino, zaraz wam je pokażę. Jako że pakuję się w bardzo mały plecak trzydziestodwulitrowy, to muszę przyjąć pewne, pewne kompromisy. Jednym z nich jest kwestia raczków. Idzie ocieplenie, ma być nawet plus piętnaście w okolicach Rabki Zdrój, więc daruję sobie raczki. One ważą pół kilograma, zajmują sporo miejsca. Zaryzykuję i wezmę podkładki. No jest to gorsze rozwiązanie, ale gdzieś powinno na jakimś takim lodzie zwykłym dać radę. Mam je tutaj przyczepione karabinczykiem. Podłączę je sobie do plecaka, zapnę do mocowania kijków trekkingowych, żeby mi nie brudziły plecaka. Opaski na kostki. W zeszłym roku zacząłem biegać szlaki długodystansowe, jakieś dystanse. Rozwaliłem sobie kostki, od tamtej pory chodzę i biegam tylko i wyłącznie w Nie ruszam się bez tego tak naprawdę, bo kostki mnie cały czas pobolewają, więc wolę się zabezpieczać. Jako że ma być ciepło, może być nawet słonecznie, wezmę sobie kapelusik. Tutaj mam stuptuty, niskie stuptuty. To jest kolejny kompromis, nie biorę długich stup-, stuptutów, biorę takie krótsze, nie powinno być głębokiego śniegu. No zawsze ryzyko, no wiąże się to po prostu z mniejszą wagą. Mniej będę nosił na nogach, mniej będę się męczył. Tutaj mam kurtkę z Decathlonu. To jest kurtka ta dwieście dziewięćdziesiąt gramów ważąca, sto gramów puchu, na tę temperaturę w zupełności powinna wystarczyć. Tutaj zestaw, w którym będę szedł, wełna merino, długi rękaw z Decathlonu, bielizna i bluza z, również, z, to jest bluza z Reda Revolu-, Revolution, mm, również wełna merino, nawet chyba sto procent. Dodatkowo spodnie, to są spodnie softshellowe, no nie są super wodoodporne, ale mm, za to bardziej przewiewne. Z doświadczenia wiem, że w zimę tak do minus pięciu, szczególnie w górach, kiedy człowiek jest bardziej rozgrzany, dają radę. W razie czego założę leginsy. Tak, możemy przejść do plecaka. Biorę ze sobą kijki, moje kijki Black Diamond Cork Carbon, regulowane na długość. Założyłem te koszyczki zimowe na śnieg. Pewnie trochę śniegu będzie, więc może się przydać. No i teraz co mam w plecaku? Zacznijmy od tego, co mam tutaj z, za tą siateczką, która izoluje, czy też nie pozwala prze-, przegrze-, przegrzewać się plecom. Mam tutaj mapę do drona, bo biorę matę do drona, biorę ze sobą drona, nie będę startował ze śniegu, nie chcę go zniszczyć, więc taką matę zabieram ze sobą. Dosyć ciężka, ona waży prawie pół kilograma, no ale jak chce się latać dronem, to trzeba mieć taką matę ze sobą. Tutaj też wejdzie ta, ta, ta podkładka, pod, na której obecnie siedzę. I zobaczymy, co mam w plecaku. Jedna duża boczna kieszeń to są dwa termosy. O, postawię sobie plecak, żeby mi nie opadał. To są dwa termosy. W jednym o, będę miał herbatę, w drugim będę miał wodę czy jakiś inny napój. Nie fajnie jest pić w zimę e, bardzo zimne rzeczy, więc e, to jest mój patent, żeby... O, coś mi nie chce stać ten plecak, go położę. E, mam ze sobą książeczki, czyli Korona Gór Polski. Po drodze mamy najwyższy szczyt Beskidu Makowskiego, czyli Lubomir. E, oraz książeczka Mały Szlak Beskidzki. Już mam jedną odznakę za zeszłoroczne przejście, tutaj jest dowód na to. Ale skoro idę jeszcze raz, to jeszcze raz podbiję pieczątki, jeszcze raz zdobędę odznakę, co mi szkodzi. To będzie fajna pamiątka. W drugiej kieszeni Mam trochę takich e, pierdół. E, pod ręką dwa batoniki. <laughs> Pamiętajcie, żeby w zimę nie brać jakichś twardych batonów, raczej wafelkowe. E, z doświadczenia wiem, że z, ciężko jest ugryźć Snickersa przy minus pięciu, a przy minus dziesięciu jest to praktycznie niemożliwe. E, coś do dezynfekcji rąk. E, kijek do GoPro. Kupiłem sobie GoPro. Ten film też nagrywał, nagrywam GoPro. Biorę ze sobą kamerkę, więc biorę statyw. To jest taki kijek do selfie plus mini statyw. Bardzo fajna rzecz. Zapalniczka. Dodatkowa bateria. Będę miał jakiś woreczek z bateriami też w tej kieszeni, co może będą się wolniej wychładzały, czyli dłużej zachowają energię. Pomadka do ust. W zeszłym roku nie miałem na Małym Beskidzkim i bardzo, bardzo mi tego brakowało. Usta wysychały na mrozie. Zapasowe skarpetki grubsze, to jest jakaś mieszanka merino z jakimś sztucznym materiałem. W razie czego, żeby zmienić i mieć suche. Latarka koniecznie, też Black Diamond trzysta siedemdziesiąt pięć lumenów na cztery małe paluszki, must have. Woreczek z bankiem energii i ładowarkami do telefonu, do zegarka, do kamery, do samego powerbanka. I to już jest wszystko, jeżeli chodzi o boczne kieszenie. Jeżeli chodzi o kieszenię tą górną, co my tu mamy? Sam jestem ciekawy. Tak. Mamy tutaj apteczkę. E, jakieś witaminy, kawałek sznurka dodatkowo, stopery do uszu, oktanisept, penseta, mm, wykałaczka, jakiś bandaż, opatrunki, coś na przeziębienie, e, taki plaster do obkręcania. No minimalna apteczka, ale no, większość rzeczy potrzebnych tutaj jest. Tu mam kawałek mydła, który został mi ze Sudeckiego. No na jeden dzień starczy, a potem sobie kupię po drodze. Pasta i szczotka do zębów. Ktoś tam na ostatnim filmie skomentował, że można kupić mniejszą tubkę, więc pamiętajcie, żeby kupić jak najmniejszą, żeby tego nie nosić. Mam łyżkowidelec i taki zestaw kawowy. Tutaj mam takie fajne ekspresiki przelewowe, jednorazowe. Je się nakłada na kubek, zalewa wrzątkiem, wychodzi dobra kawa. Trochę herbaty owocowej, trochę cukru. Tutaj mam jeszcze tak, chusteczki higieniczne, wiadomo. E, słuchawki do uszu, gdzieś tam do schroniska, do pociągu e, mogą się przydać. Worki na śmieci. To jest e, ostateczna linia obrony z wilgocią w butach, czyli zakładam suche skarpetki, wsadzam je do woreczka foliowego, takiego śmieć worka i wkładam do butów. No nie jest to super mm, przyjemne rozwiązanie, natomiast cały czas wydaje mi się, że przyjemniejsze niż trzymanie stóp bezpośrednio w mokrych butach, mokrych skarpetkach.
To jest, myślę, że, że dużo nie waży, a warto mieć. No i dochodzimy do głównej komory mojego plecaka. Co tu się znajdzie? Jako że ma nie być specjalnie zimno, to biorę taką lekką kurtkę przeciwdeszczową, nie biorę kurtki zimowej. To jest kurtka, która waży sto dziewięć gramów, też membranowa, Innovate. Kurtka bardzo, no to, to jest bardzo dobra kurtka, raczej letnia niż zimowa, ale ma nie być dużych mrozów. Całkiem dobrze oddycha. No jest to kurtka typowo biegowa, ale myślę, że na szlaku też się przyda. Zaoszczędzi mi około pół kilograma. Tutaj mam mały case, case'ik z, z dronem Maviciem Mini i kontrolerem do drona. Tu pod spodem mam na takiej siateczce kabelki, zapasowe skrzydełka. Myślę, że je stąd wyjmę, żeby się nie zgniotły w plecaku i wsadzę do bocznej kieszonki razem z bateriami. Kubek sudokrem. Druga bardzo istotna rzecz na każdym szlaku. Trochę orzechów. Dwa liofilizaty, to jest akurat jambalaya z kurczakiem i krewetkami. No ale kupicie co tam chcecie albo nie kupicie. Rękawiczki, to są cieplejsze rękawiczki Black Diamond, takie z grubego polaru, grubszego polaru. Fajne, bo można w nich obsługiwać kamerę czy telefon. Razem z tymi merynowymi to już jest całkiem fajna ochrona nawet na większe, na większe mrozy. Klapki, tu mam takie cienkie, piankowe, bardzo lekkie klapki z Decathlonu. W zeszłym roku na małym szlaku świętokrzyskim nie miałem, bo zapomniałem i no naprawdę e, wtedy <laughs> uruchamia się dosyć mocno inwencja twórcza, żeby się gdzieś tam e, e, nie brzydzić pod prysznicem czy na podłodze w jakimś e, schronisku potem chodzić. No. E, skarpetki wodoodporne, membranowe Gutto, dosyć takie duże, dosyć ciężkie, ale mm, to jest dobra ochrona przynajmniej na chwilę przed wodą, przed deszczem, mokrymi butami, więc zabieram je ze sobą. I to, co ostatnio ktoś mi polecił przy pierwszym filmiku z moim sprzętem na wypad, czyli taki plet, worek wodoodporny. Ja kupiłem sobie akurat dwudziestolitrowy worek wodoodporny na takie rzeczy, które mm, nie mogą zmoknąć, <laughs> czyli głównie ubrania i śpiwór. I teraz co ja tu mam? Tak. E, opaski na kolana. Ostatnio kolana mnie nie bolą, na szczęście, odpukać, natomiast e, zabieram je na wszelki wypadek. Mam tutaj ręcznik, bardzo lekki, szybko schnący. Jedna koszulka z wełny merino.
Druga koszulka z wełny merino. Leginsy gdzieś tam do chodzenia po schronisku, po nocy, po agroturystyce, czy w razie dużego mrozu założenia pod spodnie softshellowe. Bielizna i śpiwór. Śpiwór to jest Cumulus X-Lite trzysta z zmienionym puchem na hydrofobowy. Zmieściłem go tutaj do oryginalnego <laughs> pokrowca, co nie było łatwe, no ale oszczędzam miejsce w plecaku, więc na te pięć dni śpiwór będzie skompresowany. Dodatkowo tutaj ten plecak ma taki pokrowiec przeciwdeszczowy, więc w razie deszczu czy jakiegoś śniegu mokrego założę go na plecak. No i wygląda na to, że to jest wszystko, jeżeli chodzi o sprzęt. Jak widzicie, kilka kompromisów musiałem tutaj przyjąć. Mam nadzieję, że sprzęt mi się sprawdzi, że niczego mi nie zabraknie, że ten film wam się przyda, że może jakieś patenty przyjmiecie u siebie. Także mam nadzieję, że wam się podobało. Do zobaczenia na szlaku. Trzymajcie się ciepło i na razie.